Oglądałem ostatnio podcast Yoshiego na temat tego, jak naprawdę wygląda praca montażysty.
W Polsce ludzie nie doceniają grafików i montażystów.
No i dziś chciałbym wam powiedzieć, jak to wygląda naprawdę z mojej perspektywy montażysty. Ile zarabiałeś na początku w ekipie, a ile teraz? Ponad 100 tysięcy za te 12 rolek.
Jakby ja wcześniej freelancersko też robiłem tylko YouTube'a.
Najczęściej pojawiające się pytanie, jaka jest szansa, że osoba, która dopiero teraz zaczyna z montażem, będzie w stanie się z tego utrzymać, czy raczej tych montażystów obecnie jest za dużo? Wiecie co, to się może wydawać niespotykane, ale montażystów jest za mało. Myślę, że nie skłamię, jeżeli powiem, że codziennie dostaję wiadomość odnośnie tego, czy mam kogoś do polecenia, żeby coś zmontował, albo czy ja coś zmontuję. Tak samo do ekipy. Szukamy cały czas montażystów, mało jest po prostu dobrych ludzi. Ja to nazywam poniekąd deficytem ludzi w branży montażowej. Na zasadzie takiej, że okej, jest pełno osób, które robią filmy jakoś takoś, ale brakuje osób, które są naprawdę wyskilowane i potrafią montować filmy do social mediów. I teraz pytanie odnośnie jak szukać swoich pierwszych zleceń. Grupki facebookowe. Ja uważam, że grupki facebookowe to rzeczywiście jest ciężka rzeź. Tam nie ma reguł i tak samo trudno znaleźć zlecenie, jak i zlecić zlecenie. Sam testowałem osoby z grupek facebookowych z frizem. Tam generalnie możesz za dobrą stawkę znaleźć zarąbistą rolkę i za ogromną stawkę mieć tragiczną rolkę. Działa to w dwie strony. Mimo wszystko grupki facebookowe uważam, że są spoko. Tam się też czasem jacyś twórcy udzielają, że szukają montażysty, czy jakieś prywatne osoby, które mają jakieś zleconko. No i w ten sposób jesteście w stanie zdobyć jakiś materiał, przez co zbudować portfolio. No więc te grupki facebookowe przez to, że są złe, ale poniekąd jedyne, to to jest często najlepsza opcja. Ja generalnie polecam również budowę marki osobistej, czyli działanie w internecie, Instagram, YouTube i pokazywanie swoich prac, pokazywanie, że się jest montażystą w internecie. Ta praca nie jest jak barber, na zasadzie takiej, że nie kupisz se albo wynajmiesz lokal, potem oznaczysz go na Google Mapsach i jesteś w stanie, wiesz, już mieć jakichś klientów, bo jesteś w sumie jedyny gdzieś tam blisko w okolicy, który ma termin i sobie będą ludzie przychodzić, się pojawią gwiazdki i potem już to będzie kula, efekt, snowball efekt, nie? Tutaj to działa totalnie na innych zasadach. Marka osobista, poczta pantoflowa, generalnie cały taki trochę wizerunek. Dobra, ostatnie pytanie, jedziemy na halę ekipy. Jak i gdzie zrobić portfolio? Ja na to pytanie odpowiadałem już wiele razy. Generalnie unikajcie jednej rzeczy. Portfolio w Google Drive'ie. Dla mnie to jest stare nieporozumienie. Zróbcie sobie na jakiejś kanwie czy na czymś. Bam! To jest strona zrobiona w Canvie, rozumiesz to? Tu mam swoje portfolio. Postawcie się po prostu w butach klienta, nie? On do was pisze i dostaje chłopie jakiegoś Google Drive'a z jakimiś w ogóle dziwnymi pracami. Dajcie do tego portfolio swoje najlepsze prace. No bo klient nie wie, czego się może od was spodziewać, ale ja wiem, czego wy się możecie spodziewać. Tego, że jedziemy, proszę państwa, right now to the montażyści on the hala ekipy. Yo! Tu nikogo nie ma, no! Nawet nie ma z kim pogadać. Tu? Yo!
Tu też nikogo nie ma, idę na górę. No i to, co chyba pojawia się najczęściej, czyli skąd uczyć się montażu? Czy jest jakaś szkoła montażu? Gdzie się tego wszystkiego uczyć? Najprostsze rozwiązanie? Internet. Darmowe. Nie ma czegoś takiego jak szkoła montażu. Jasne, możecie iść do filmówki, nauczyć się tam montażu filmowego, ale to poniekąd w ogóle wam się nie przyda przy filmach do social mediów, bo nawet w ekipie mieliśmy, no wydaje mi się, że sporo montażystów, którzy są po filmówce, ale to w ogóle nie gra z tym, jak my robimy filmy do social mediów. No i takim najprostszym rozwiązaniem są poradniki, internet, to jest to, z czego ja korzystałem, ale zajęło mi to masę czasu, żeby dojść do tego miejsca, gdzie teraz jestem. Taką najlepszą opcją, jeżeli ktoś chce pójść na skróty i nauczyć się naprawdę dobrze montować krócej niż kilka lat, no to można sobie obczaić kursmontażu.pl. Macie najlepszą okazję na to, żeby zacząć montować, móc zarabiać z tego. Macie tam wszystko podzielone na 4 specjalne poziomy, dzięki czemu nieważne tak naprawdę co potraficie, to znajdziecie idealne miejsce na start dla siebie, żeby nauczyć się montować filmy na wysokim poziomie. Dołączając do kursu montażu na poziomie zaawansowanym, otrzymujecie dostęp do tajnej montażowni, czyli miejsca, gdzie możecie otrzymać mój bezpośredni feedback na wasze materiały, dzięki czemu jeszcze szybciej uczycie się montażu filmów. Ale uwaga, bo sprzedaż kursu zamyka się 14 grudnia na kilka miesięcy i nie będzie możliwości dołączenia. A czy jak montowałeś dla kogoś niezwiązanego z ekipą, to był niezadowolony z montażu? I tu na szczęście przez, nie wiem, 4-5 lat pracy jako freelancer tak naprawdę nie miałem ani jednego zlecenia, gdzie ktoś napisał, że film mu się nie podoba. Taką zasługą tego, dlaczego gdzieś tam nie było takich większych potknięć, to jest komunikacja z klientem. Dużo rozmawiam, pytam, czasami nawet umawiałem się na spotkania. Wiadomo, poprawki się trafiały, ale to zazwyczaj były bardzo małe poprawki. I nie miałem czegoś takiego, że komuś się nie podobało moje zlecenie. Kolejne pytania odnoszą się do zarobków. No i tutaj postaram wam się odpowiedzieć na tyle, na ile mogę. Ile zarabiałeś na początku w ekipie, a ile teraz? I tutaj należy podkreślić to, że ja zaczynałem 5 lat temu. W ciągu tych 5 lat cała ta branża się rozwinęła. Zarobki też urosły. Na początku wystarczało mi to na to, żeby przeżyć w Krakowie. Aktualnie, jeżeli przepracuję sobie 168 godzin, to myślę, że na spokojnie i uwaga, policzę to, jestem w stanie wyciągnąć sobie powyżej 10 tysięcy pracując przy takich stałych zleceniach.
Ile?
No ale ja też łączę to ze freelancerką i właśnie to łączenie ze freelancerką pozwoliło mi na to, że byłem w stanie pracując 168 godzin, znowu źle powiedziałem, dzieląc sobie te zlecenia na stałe plus dorywcze zlecenia, wyciągnąć około 20 tysięcy. No to kolejne pytanie jest takie, jaka jest średnia stawka godzinowa? Ciężko na to odpowiedzieć. Przy różnych zleceniach, czy to osoba prywatna, czy to firma, czy to reklama, czy to cokolwiek innego, ta stawka godzinowa się różni. Różni się ona też tym, że w zależności od tego, jakiego macie skilla, taką będziecie mieć stawkę godzinową. I przedstawię wam to w najprostszy możliwy sposób, jak ja sobie to tłumaczę. Jeżeli ktoś robi film, 20 godzin i ma jakąś tam stawkę godzinową i jest druga osoba, która zrobi ten film w 10 godzin lepiej, no to wiadomo, że ta stawka godzinowa tej osoby, która to zrobi w krótszym czasie lepiej, będzie większa od osoby, która zrobi to w 20 godzin trochę gorzej. Myślę, że jak chwilę sobie popracujecie i zdobędziecie tego doświadczenia, to na luzie macie stawkę godzinową 5 dych za godzinę. I to mówię w kwestii stałych zleceń. Jeżeli tutaj mówimy o zleceniach freelancerskich, no to wiadomo, że ta stawka jest większa, 2 razy większa, 2,5 razy większa. To już wiadomo, też zależy z jaką firmą, czy to osoba prywatna, czy to reklama. Jest tutaj dużo czynników, które na to po prostu wpływa. Kolejne pytanie. Największe zlecenie montażu versus największa kasa przy zleceniu. Nie rozumiem do końca tego pytania, ale załóżmy, że największe zlecenie montażu, czyli jakie dostałem największą ofertę i ta oferta to była taka umowa roczna z firmą znaną w pewnej niszy. Miało to być 12 rolek aka reklam na billboardy i tam była stawka ponad 100 tysięcy, ale od tego należy odliczyć wszystkie koszty typu scenografia, scenariusz, grafer, operator, sprzęt do nagrywania, więc to nie jest tak, że na czysto tyle wychodzi, tylko cały budżet reklamowy na te 12 produktów, ale koniec końców nie udało się tego dopiąć przez to, że tam właśnie jakaś inna była firma, bla bla bla, więc no taka była największa oferta, jaką dostałem, a największe zlecenie, jakie dostałem, to duża firma software'owa i zrobienie takiej reklamy poziomej, krótkiej, bo ona chyba miała minutę, minutę 30 jakoś tak. I za tą reklamę, za montaż sam wyszło 4000 zł netto, jakoś tak, więc to było takie jedno z większych zleceń pod kątem ilości poświęconego czasu na to zlecenie. To, z kim współpracujecie, ma ogromny wpływ na końcową stawkę, bo to była taka, wiecie, duża reklama, duża firma, no to tam są po prostu duże budżety. Uwaga, jeszcze Adaś przyszedł, montażysta Friza, goddamn!
Witam serdecznie. Kiedyś robiłem freelancersko trochę więcej, teraz już nie mam czasu. <laughs> Wolę sobie ekipę, tak, wolę ekipę, bo są dużo ciekawsze projekty, nie?
Ale co, wolisz sobie ekipę, po prostu tak stabilny?
Jak robiłem freelancersko, no to po prostu były nudniejsze rzeczy, nie? Jakby ja wcześniej freelancersko też robiłem tylko YouTube'a, nie? Nie robiłem raczej takich filmów produktowych, jakichś reklam i tak dalej, bo za małego skilla miałem, a po prostu jakby, no wiesz, w YouTubie nie ma nikogo wyżej niż tutaj, niż friz.
Też stawki w ogóle na YouTubie poszły do góry, więc automatycznie nasza branża przez twórców YouTube'owych została bardziej doceniona, nie?
Tak, poszły.
Dobra, Adaś tam ogląda sobie projekt, który jeszcze nie może być ujawniony, chociaż już chyba go widzieliście na Instagramie. W jaki sposób planujesz swój czas, aby zawsze na czas dostarczyć film klientowi? Nie da się na to odpowiedzieć. Na zasadzie takiej, że zmontowanie filmu trwa 6 godzin. No bo wiadomo, surówki może być więcej, może być jej mniej, może być więcej wykończenia, więcej animacji. Nigdy nie da się tego powiedzieć wprost, ile coś będzie trwało, dlatego ja zawsze dodaję plus na przykład dzień albo dwa. Takiego buforu do przewidywanego czasu. Dziękuję pięknie za oglądanie i przypominam, że jeżeli ktoś chce dołączyć do kursu montażu, to czas jest tylko do 14 grudnia.